Witam, witam serdecznie, jest tutaj ze mną oczywiście Lord Markus.
Siemano widzowie, pamiętacie mnie z Bruzdy, oczywiście Zakon płakał, gdy to nagrywał.
Tak, bardzo.
<laughs> Jeszcze zapomniał przed suma, więc za karę jako bonus przeczytam następnej dwie opisy. <laughs>
Nie, raczej nie.
A co, bota na...
Wszystko jest w opisie, wszystko jest w opisie pod filmem. Ja tylko czytam, jak nie zapomnę i, i tyle. <laughs> Tutaj jako w dominacji w Spellforce dwa już mamy lekką zmianę. Tutaj Lord Markus chciałby być przeciwko mnie, tak żeby po prostu to urozmaicić. Zobaczymy, co mi tutaj komputer wylosuje, czy no ten tryb wylosuje, bo teraz mam randoma. No i tutaj też komputer randomowy, zobaczymy, jak to będzie, jak to wyjdzie.
Wybrać. Ja, mojemu też możesz przecież coś wybrać. Jak ja, jest, ja coś wybrałem, a ty chcesz losowo u siebie dać.
Dobra. Nie będzie tak. Liczymy na los. <laughs> Kto wygra, to wygra, ten kto przegra, to przegra, zobaczymy.
Ej, na...
<laughs>
Się nazywa Totalna Dominacja.
Dokładnie tak.
I po środku mamy demony. Co, co tam ci się wylosował los?
Pakt. <laughs> Czyli to, co ty masz chyba.
<gasps> Mam bezimiennych, ale fajnie.
O kurcz. Ja mam sojusznika paktu też.
Ty nie wiem.
<laughs>
Przypadek? Nie sądzę.
Pakt, pakt i pakt kontra bezimienniszcz. Wszystko jest pośrodku, a co, co ma akurat cztery te.
Jak cztery? Ja widziałem trzy.
Cztery są te pomniki dominacji.
Ale jest demon, pamiętaj, on ci może go rozwalić.
Mhm, na poziomie pierwszym akurat.
No, no, no.
Ci są beznadziejni.
A ty widzisz jeszcze tylko, czy tego jednego demona widzisz tylko?
Ja tylko widzę jednego demona.
Sojusznik, ja pierdolę. Ja pier... Zakon!
<laughs>
Panie! Ja tu.
Co? Co się dzieje?
Oda... <laughs> Kuźwa, zaatakowały cię demony i wszystko potraciłeś.
Oj tam.
Oj.
Ej, najlepsze jest to, że oni mają kuźwa poziom pierwszy.
No właśnie to to, że to są właśnie ułatwieni wrodzy, niestety.
Pieni, kurwa. A poprzednia mapa, kuźwa, to co to za ułatwienie było?
No w sumie.
Zgadnę, poszedłeś w gargulca.
<laughs> No.
No to one tu nie atakują lodem po prostu, bo mają te no stringi?
Znaczy ja mam to jest nieprzepisany, wiesz? Że po prostu nieprzepisany jest ta magia.
A twój sojusznik też jest gra bezimiennymi, czy co?
Gra paktem też. Także masz, ułatwi- masz ułatwioną robotę.
Aha, jak mu idzie? Aha, bo co, bez chujowy?
Nie wiem.
Dobra, zakon masz, ma, masz autować mi z tymi gargulcami już.
A, już.
Ja cię nie atakuję.
Znaczy ja też się nie atakowałem. Tylko dawałem sobie jako zwiat.
A. Tak, tak, na moich biednych niewolnikach.
Jaki twoi biednych niewolnikach. <laughs>
Jak to jakich niewolnikach Lorda Markusa? Ja ci nie zabieram twojej wieżyczki, sio.
No, sio, sio.
Kurwa, jeszcze mi zepsuł wieżyczkę w połowie. Ten, ten twój przyjaciel w ogóle cię ataku, a, atakuje? Bo mój bezimienny?
Chyba jeszcze nie.
Proponuję najpierw zniszczyć naszych sojuszników. Co ty na to, żeby jakoś urozmaicić? Mojego masz po lewej. Jest chujowy. Co byś powiedział, zakon?
Na razie walczymy tak jak jest. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiadomo, nieważne kto wygra, kto przegra. Ale żeby się cieszyć zabawą.
A to co, nie wyrabiasz? Czy co?
Tak, nie, skreśliłem po prostu bohaterów, a co?
Nie, ja tak się pytam. Ja się wycofam, żebyś miał jakieś lekkie szanse tutaj.
Jak tam idzie?
Chyba dobrze. Nie wiem, jak u ciebie?
Bo byś mi oddał jedną wieżyczkę zakon, żeby nie było za szybko.
Zostawiłem ci jedną. Znaczy dwie ci zostawiłem w sumie.
No, no to sio. Jak dwie? Gdzie niby? Drugą?
Trochę wyżej masz.
To kuźwa twoje jednostki są. No chyba, że tą dolną mi oddajesz.
Aha, wiedziałem, kurwa.
Co?
Że atakujesz mnie paktem, kurwa. Specjalnie tu zaatakowałeś.
Ale, ale o co chodzi, zakonie? Ziaku. O co chodzi właściwie?
No, właśnie. Spodziewałem się jakiegoś ataku. Bo Lord przegrywał, to musiał już atakować się.
Jaki atak, ziaku?
O dziwo mi nie pokazywało, że mnie atakujesz w ogóle.
To dziwne. O, idzie mój sojusznik, teraz oberwiesz armią. Nie masz mi chyba za zły zakon za bazę.
Właśnie tam mam lekko, ale no cóż zrobić.
Sam powiedziałeś, to tylko zabawa.
<laughs> Nie bierz mnie za słówka. <laughs>
<laughs> Zakon za co, zabójcą?
Good. Yes. Move forward.
O, dobrze. Idzie na twoją armię.
Yes. Good. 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 Yes. Yes.
A i te gargulce mrozu w ogóle coś atakuje, czy nie?
Raczej tak, no powinno raczej.
Powinny.
Czy ja tutaj jak się rozwali te duże kwatery, to... No nie, mogę, dobra.
Co, co, myślisz, nie możesz tworzyć?
Nie wiem, już się bawiłem, że nie mogę właśnie małe kwater, znaczy no, ten kwater robić.
Nie, no możesz, bo jak ci robotnik żyje, to jeszcze możesz. W tym sensie.
Jak pokonujesz bezimie- bezimiennych, czy ubili ci mocno?
Ubili mi mocno.
Się nie dziwię, jak mają erupta.
Good. Yes.
Oddawaj mi tą północną wieżyczkę.
<laughs>
Is mine. To co za konik odwrocik? Do swojej tam strefy?
Nie wiem, tutaj no, mój sojusznik tutaj widzę, że kontroluje tutaj ataki trochę.
Czyli nic w sumie nie robi?
Good. Good. Yes.
Ile trwa odcinek?
A w sumie ci powiem, że nie włączyłem stopera, <laughs> ale pewnie dłużej niż poprzednie mapy. Bo tu jesteśmy przeciwko sobie, nie? To już jest trochę trudniej.
Myślałem, że zwykle włączasz se stoper.
No, a przeważnie tak, no ale to akurat te filmy trwają dość krótko, także stwierdziłem, że...
Nie, ale ogólnie co byś sądził o takiej seryjce następnej?
Znaczy, ja chciałem zrobić Free Mode'a, tylko że chciałem dokończyć z Drakenem i z Grimim, to go Spellforce'a, Spellforce dwa, Spellforce dwa, to masz tą wersję Gold edycję.
No.
Ale możemy zacząć we dwóch na przykład z, z tej wersji właśnie Gold edycji, tylko tą wersję Władca Smoków, bo jej nie nagrywałem.
Spoko. A kiedy ci pasuje?
No w sumie no, tak w tygodniu można byłoby gdzieś się zgadać, nie? To będzie tylko nowy miesiąc.
Możesz zaatakować? Zakon, co powiesz na ta taki deal? Zaatakujesz mojego sojusznika, oddasz mi jedną wieżyczkę.
<laughs> A co się dzieje? Nie masz surowców?
Odda- Nie, Leni nie mam, kurwa. Dawaj, Zakon. On jest na lewo, nie ma armii. Mówię słowo, no.
No nie wiem. <laughs> A to sojusznik nic nie daje rady?
To se... Nie, nie mam w ogóle Leni.
Widzę tych spustoszenie.
Widzę, idę na twojego sojusznika. O kuźwa, no szedłem do twojego sojusznika. Co za...
Tak, tak. <laughs>
A poza tym wiem, że masz cień, to po co mam cię zaatakować? To co, idziesz do niego? Oddasz mi?
Lordzie, co się dzieje?
Brak Leni, kuźwa, i tyle. Taka gospodarka paktu. Mhm.
Masz tutaj te, wyżej te dwie.
Ja nie wiem, czy dotyczy twój sojusznik właściwie. To twoje jednostki, czy sojusznika?
Znaczy, to są, to są sojusznika. Ja jestem tutaj na zielono.
No. Aha, dobra, to zaatakuj bezimiennych, nie mają armii, ma, masz szansę jeszcze tam zniszczyć ich bazę.
Dobra, zaufam ci. <laughs> Że to może być pułapka.
Nie, po... nie pożałujesz, nie ma Erupta.
A tu jeb. Soul Screamery, Doombringer.
Dombringera nie ma. Zwykle boty nie robią Dombringera. Kurwa, no zbieraj to to flagę. I co? Jeszcze tam biegniesz?
Mm. Zrobili sobie trochę bazunów i trochę tej, tej armii, ale nie dużo.
Czyli dupy nie urywa.
No szału nie ma.
Ty dasz sobie radę. Nie?
Zobaczymy. Zmienimy, zmienimy jest różnie przecież.
A ty całą swoją flotę wysłałeś tam?
No.
No, widziałem, że miał dwóch sulbenderów. Kogo ci tam przejął?
Mam nadzieję, że nie Arachnida.
Tytana kuźwa by było chujowo.
Raczej by chyba nie mógł. Chociaż.
Nie. Mów. Mhm. Hello. Nie widziałeś tego?
Co tam zrobiłeś? Atakowałeś moją bazę?
A, nie, to mój sojusz.
<laughs> Chyba nie.
Ja i podstępne ataki zakon.
<laughs> Znając, znając ciebie to tak.
Musi być coś dla fabuły.
Ile tam straciłeś na niego?
Miałem trzech rycerzy śmierci. W sumie.
I tyle.
O dziwo tak. Ale gdybym mieli trochę więcej armii, to bym pewnie miał wielkie straty.
Ale dziwnie te losowania idą, zwykle tylko bezimienni się trafiają.
No bo to są w sumie mapeczki Demon of the Past, no to muszą być pewnie powiązane z dodatkiem.
Nie, nie zawsze, w pierwszej mapie nie było tak.
Jak tam ci idzie?
Tak sobie. A jak sojusznik coś twój robi?
No właśnie, Tytanem mi tutaj pilnuje jednego surowca i kilka jednostek trzyma pod drugim bastionem i też kilka jednostek trzyma pod tym trzecim, czwartym. <laughs> No myślałem, że sobie dasz radę z nimi. Tak szczerze. Miał mieć bohaterów, nie?
A jak oboje gracie paktem?
No, <laughs> nie wiem, no, co ci poradzę.
Może jeszcze zdążysz mnie zaatakować. <laughs>
A tam. A, bo tak, bo to są do tysiąca punktów, nie? To w sumie już za dużo mamy tych punktów.
Tak.
Ale chyba bezimienny nie zdążę pokonać.
Hurra, przeżyłem. Hurra, drodzy widzowie, przeżyłem, zakon mnie oszczędził.
No tak, oszczędziłem Lorda, żeby nie było.
Dokładnie. Tymczasem jego kwatera ucierpiała. I ciekawe, kiedy się skapł kwatery.
No, pomp... No dziwo, chciałem sobie wybudować chyba mm, ten. Chciałem sobie wybudować kolejnego żuczka, patrzę się i nie mam kwater. Mówię, co jest kurwa? Patrzę się, że twoje cienie mi napierdzielają. No tak, zapomniałem, że jesteś taki podstępny. <laughs>
<laughs> Ale dużo na tym nie straciłeś.
No w sumie nie.
Biegnij, zakon, może jeszcze zdążysz.
Mm, w sumie raczej nie, ale no bezimiennych pokonałem.
Trochę sojusznik chciał pomóc, ale już mu nie wyszło. No i w sumie no udało się wygrać o dziwo ten pojedynek. Pierwsza dobijamy do tysiąca punktów. Co się stanie? Ty.
Nie.
A myślałem, że będziemy, wiesz, że dalej będzie napijało punkty.
Wygrałem.
Ale jest tak, że niestety jak przekroczymy już sto, tysiąc punktów, no to po prostu dana drużyna wygrywa, nie?
Ja przy... Widzo- widzowie, przeżyłem, hurra. Czyli to jest niepełna wygrana zakona.
Taka niepełna. <laughs> Przecież piszę Wiktorii.
Ale nie pokonałeś jeszcze mnie.
Już byłeś tutaj zbędny chyba już. Nie miałeś surowców.
Srebra miałem jeszcze.
Tak?
No. Leni nie miałem.
To co, zostały dwie mapy jeszcze, nie?
No to jutro wyżej.
Dobra, to tyle widzowie.
No, no.
Dzięki Lordowi za grę. Było jak było, także się nie gniewaj, nie smuć się.
No. E, dobra, masz tą mapkę, co obczaj tą bruzdę nową, co...
Dobra, na razie widzowie, hej.
co